Tak, pani poseł, dlaczego pani walczy cały czas o prawa pacjentów i prawa y, osób używających marihuany?
Są udowodnione, że mają właściwości lecznicze i jest to coraz częstsze, mogły być wykorzystywane na przykład przez pacjentów po to, żeby oni mogli się bez lęku leczyć, żeby mogły być wykorzystywane konopie włókniste i uprawiane przez rolników, i żeby rolnik nie był zagrożony poczuciem tego, że jeśli jakaś roślina przekroczy zero przecinek dwa odsetka T H C, to on stanie się nagle kryminalistą i żeby dorosła osoba taka jak ja mogła sobie zajarać po prostu zwyczajnie, tak jak mogę się napić e, kieliszka wina czy czegokolwiek innego. I te wszystkie przestępstwa, które dzisiaj są kryminalizowane, są przestępstwami wyłącznie na papierze. Proszę to zauważyć, że tu nie ma żadnych ofiar, że tu nie ma niczego, co by sprawiało, że jest jakiś czyn, który jest szkodliwy społecznie. Czy to, że ja sobie zajaram, jest szkodliwe społecznie? Czy to, że ja się będę leczyć marihuaną medyczną, jest szko- szkodliwe społecznie? Czy to, że ktoś uprawia konopie włókniste i robi z nich, nie wiem, ubrania, materiały budowlane, jest szkodliwe społecznie? Nie, więc skończmy z tym takim kazusem, koniecznością karania ludzi i mówienia, o e, to są narkotyki. Mówimy o możliwości refundacji części leków, gdzie mówimy o tym, że lekarze powinni być szkoleni, bo e, dzisiaj tak naprawdę oni nie mają zajęć w tej dziedzinie. Jest bardzo wielu bardzo dobrych ekspertów, na przykład od Parkinsona e, i od innych chorób i oni mówią, nie, ja nie wiem, jak korzystać z marihuany. A dlaczego? Przecież to jest tak skuteczne dzisiaj. Ja też jeżdżę, to już e, Mestosław wie, ale ja jeżdżę od rozprawy do rozprawy pacjentów marihuany medycznej, którzy na przykład uprawiali marihuanę u siebie w domu, dlatego że nie było ich stać na to, żeby wykupić receptę. Albo te leki nie były po prostu dostępne w aptece. I teraz w momencie, kiedy mam marihuanę z apteki, jestem pacjentem. Jeśli mam taką samą marihuanę, którą sobie uprawiam na parapecie, to jestem przestępcą. Więc to nie powinno tak wyglądać. Na szczęście te orzeczenia sądów już się zmieniają. Coraz częściej one są coraz łagodniejsze. Dochodzi już także do tego, że pewne sprawy są umarzane przez prokuraturę, albo też ludzie są uniewinniani. I mam nadzieję, że polski parlament też pójdzie w tym kierunku, że przestaniemy po prostu sprawiać, że roślina, która naprawdę ma bardzo dużo zalet dla ludzi, przestanie być traktowana jako źródło wszelkiego zła. Nie, marihuana jest źródłem wszelkiego dobra i trzeba z tego umieć korzystać i pozwolić ludziom z tego korzystać.
Kuracja marihuaną była dużo lepsza niż farmacja, ponieważ po farmacji towarzyszyły mi różne skutki uboczne, po marihuanie tych skutków nie ma. Dlatego uważam, że jest to lepszy i bezpieczniejszy środek w moim przypadku, w moim, w, w moim rozpoznaniu, czyli w zespole stresu po, pourazowego. Nazywam się Kamil Kaczorowski, jestem byłym funkcjonariuszem policji.
Okazuje się, że cały Sejm zajmuje się dzisiaj kwestiami konopi i marihuany i mam nadzieję, że to i tak idzie już w dobrym kierunku. Jeśli jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to powinniśmy umieć dostosować się do tego i naprawdę nie robić z ludzi na siłę przestępców, bo sześćdziesięciodziewięcioletni pan Ryszard z Krosna, który się po prostu leczy, dlatego że jest chory i nie może spać, nie jest przestępcą. Pan Darek, który ma dwa nowotwory mózgu i nie może inaczej się leczyć i po prostu hodował dla siebie marihuanę, nie jest przestępcą. Po prostu spójrzmy, usiądźmy do stołu i przestańmy kalkować uprzedzenia sprzed pięćdziesięciu lat.
A wszystkie pieniądze, które mogłyby pójść z legalizacji, mogłyby pójść na cele społecznie użyteczne, szkoły, budynki, poprawę bezpieczeństwa w Polsce, więc wspierajcie bardzo mocno. Dokładnie, na leczenie osób uzależnionych. Tych celów jest bardzo dużo i miejmy nadzieję, że Polska pójdzie przykładem innych państw z, z, z zachodnich, takich jak Niemcy, Kanada, Stany Zjednoczone. Więc dzięki jeszcze, że oglądaliście, podajcie ten film dalej i do zobaczenia. Cześć.